Wyobraźcie sobie świat ponad trzy tysiące lat temu. Nie ma imperiów, nie ma pisma, nie ma miast. A jednak dochodzi do bitwy, jakiej chyba nigdy wcześniej Europa nie widziała. Nie było to starcie dwóch skłóconych ze sobą wiosek, nie była to lokalna sprzeczka. Starły się tutaj setki, a może nawet tysiące wojowników z różnych stron kontynentu. Plemię przeciwko plemieniu, kultura przeciw kulturze. Bo w epoce brązu wybrzeża nad Bałtykiem i każda rzeka mogła być złotem, każdy szlak handlowy życiem albo też śmiercią. Była to wojna o wpływy, zasoby i władzę, ale nie tylko, bo także o miejsce na mapie przyszłości. Przez wiele wieków nikt z nas nie miał o tym pojęcia, że to w ogóle kiedyś się wydarzyło, aż w końcu archeolodzy odkryli pola kości, prawdziwe pole bitwy. Bo historia ludzkości zaczyna się w błocie, znoju i krwi. A niemym świadkiem tych wydarzeń jest nadal rzeka Tollense. Zapraszam na film. Dziś przeniesiemy się do malowniczej doliny rzeki Tollense, gdzie archeolodzy odkryli ślady jednej z najkrwawszych bitew epoki brązu. Już w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku przypadkowe znaleziska zwróciły uwagę badaczy, ale dopiero szeroko zakrojone badania od roku dwa tysiące ósmego ujawniły skalę starcia sprzed tysięcy lat. Odkryto szczątki około stu trzydziestu wojowników oraz ich uzbrojenie, co sugeruje ogromną bitwę, o której dotąd nie mieliśmy żadnego pojęcia. A miejsce to jest oddalone od polskiej granicy o zaledwie sto kilometrów. Badania wykazały, że bitwa nad rzeką Tollense miała miejsce między rokiem tysiąc trzysta a tysiąc dwieście pięćdziesiąt przed naszą erą, czyli w czasach, gdy w Grecji rozwijała się kultura mykeńska, a Ramzes drugi prowadził wojny z Hetytami. Analiza szczątków ujawniła, że większość ofiar to młodzi mężczyźni w wieku od dwudziestu do trzydziestu lat, którzy nosili ślady licznych urazów od broni takich jak strzały, siekiery, co uwaga istotne również miecze, ponieważ miecze nie były bronią ogólnie dostępną i popularną w tamtym czasie. I co ciekawe, około trzydzieści procent poległych miało wcześniej zagojone rany, co ewidentnie wskazuje, że byli to doświadczeni już wcześniej wojownicy. Rekonstrukcja bitwy wskazuje na jej ogromną skalę. W starciu mogło zginąć nawet siedemset pięćdziesiąt osób, a jeśli przyjąć typowe straty wynoszące między dziesięć a dwadzieścia procent wojowników, to walczących mogło być nawet cztery tysiące. Tak duża koncentracja żołnierzy na jednym obszarze sprawia, że Tollense jest jednym z najstarszych znanych pól bitewnych Europy. Ale co doprowadziło do tego starcia i kim byli wojownicy?
Wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, gdy amatorski poszukiwacz skarbów z Niemiec natknął się na fragment ludzkiej kości ramiennej z wbitym w nią grotem krzemiennym. Znalezisko to, chociaż makabryczne, było jedynie początkiem większej, dłuższej historii, bo już wcześniej, od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, znajdowano w okolicy liczne przedmioty z brązu, noże, groty strzał, toporki i inne też ozdoby. Jednak dopiero po tym amatorskim odkryciu rozpoczęły się szeroko zakrojone badania archeologiczne, gdzie temat zaczęto już traktować na poważnie. Prowadzone tutaj wykopaliska od roku dwa tysiące ósmego przyniosły odkrycie około trzynastu tysięcy fragmentów ludzkich kości należących do co najmniej stu pięćdziesięciu różnych osób. Większość z nich to młodzi mężczyźni, choć znaleziono również kości dorosłych kobiet. Archeolodzy odkryli także ponad trzysta metalowych przedmiotów, głównie broń. Następnie analizy szkieletów wykazały, że wiele ofiar zginęło od broni kłutej, głównie w rejonie torsu oraz głowy. Koncentracja znalezisk w pobliżu przeprawy przez rzekę sugeruje, że miejsce to miało jakieś strategiczne znaczenie, bo być może był to kluczowy punkt dla obrońców i też najeźdźców. I teraz, by dowiedzieć się więcej o samych uczestnikach bitwy, naukowcy przeprowadzili analizy D N A, badania izotopowe i datowanie radiowęglowe, a wyniki wskazują, że walczący pochodzili z przeróżnych regionów całej Europy. Jak wyglądało to starcie i co tak właściwie tam się mogło wydarzyć? Wygląda na to, że jakaś grupa ludzi próbowała przekroczyć tutaj rzekę. Może była to karawana kupców, może wojownicy, a może uchodźcy. Póki co tego na razie się nie dowiemy, ale jesteśmy pewni, że ktoś zagrodził im drogę, a atak rozpoczął się od deszczu i strzał. I gdy padli pierwsi wojownicy, walka przeniosła się dalej, a w ruch poszły włócznie, noże, miecze i też maczugi. Walka trwała najwyżej kilka dni. Żaden ze znalezionych szkieletów nie wykazuje śladów gojenia się ran, a to oznacza, że zabici umierali gwałtownie i szybko. Po bitwie zwycięzcy ograbili pole walki z łupów i prawdopodobnie wrzucili ciała pokonanych do rzeki, a ich kości zakonserwowane przez wodę oraz torf szczęśliwie przetrwały do naszych czasów, pozostawiając poszlaki, na których dzisiaj możemy się opierać. Ale kto walczył nad Tollense? Czy było to starcie rywalizujących plemion, a może obrona ważnego szlaku handlowego przez nieznane nam wodzostwo? Faktem jest, że ktoś tutaj zbudował bardzo istotny most, ktoś go bronił i ktoś oddał za niego końcowo życie.
I każdego roku archeolodzy odnajdują kolejne dowody na istnienie zorganizowanych struktur w epoce brązu. Zatem czy to możliwe, że w Europie istniały wielkie, nieznane nam do dziś królestwa, a może historia, którą znamy, jest tylko fragmentem większej, dużej układanki? Z dotychczasowych badań wynika, że na pobojowisku znaleziono szczątki co najmniej stu trzydziestu ludzi i pięciu koni, co stanowi jedynie około dziesięć procent całości całego obszaru bitwy. Ważnym tutaj dowodem oraz wydaje się być kluczowym okazały się groty strzał. Analiza rozmieszczenia broni pozwoliła wyróżnić dwie grupy wojowników. W miejscu, gdzie znaleziono największą liczbę szczątków, przeważały groty lokalne, co sugeruje, że ci wojownicy bronili doliny Tollense. Natomiast na wschodnim brzegu rzeki odkryto strzały pochodzące z bardziej odległych regionów. To tutaj prawdopodobnie zaczęło się natarcie agresorów. Dalsze badania izotopowe wskazują, że w bitwie uczestniczyli ludzie z różnych stron Europy. Pochodzili oni na pewno z terenów dzisiejszych Czech, być może Polski, Skandynawii, a może nawet bardziej odległych rejonów Europy. I być może konflikt nad Tollense był skutkiem wielkich migracji ludności, które przetaczały się przez Europę właśnie w epoce brązu. Zastanówmy się, czy była to może walka o kontrolę nad bursztynowym szlakiem. A może był to fragment większego konfliktu, będącego skutkiem zamieszek, które wstrząsnęły w tym czasie cywilizacjami basenu Morza Śródziemnego. Przypomnijmy, że w tym samym okresie doszło do wielkich ataków ludów morza na Egipt i samą Anatolię. I czy ta wielka fala niepokojów mogła aż dotrzeć nad sam Bałtyk? Wielu badaczy do dzisiaj zastanawia się, czy nad Tollense starły się dwie duże armie, czy raczej było to starcie lokalnych obrońców z nadciągającymi najeźdźcami. Niektórzy sugerują nawet, że mogła to być bitwa między wojskami jakiejś nieznanej nam potęgi Europy Środkowej, a koalicją wojowników przybyłych z różnych stron kontynentu. Ale końcowo, może mamy do czynienia z jeszcze innym scenariuszem, starciem luźno powiązanych grup środowiskowych, które nagle znalazły się w sytuacji jakiegoś zagrożenia. I czy był to przypadek, że walka rozegrała się przy przeprawie przez rzekę? Bitwa ta pokazuje nam, że wojna w Europie w epoce brązu była bardziej rozwinięta niż sądzono do tej pory i nie była niczym wyjątkowym. Możliwe, że istniały tutaj jakieś protopaństwa lub federacje plemienne, które organizowały swoje własne armie i prowadziły, wbrew pozorom, regularne już wtedy konflikty zbrojne.
Pamiętać należy, iż epoka brązu opierała się na dostępie do miedzi i cyny, które były niezbędne do produkcji rzeczonego brązu. Europa nie miała równomiernego dostępu do tych wszystkich surowców, więc powstały zapewne sieci handlowe łączące północ i południe kontynentu, na co doskonałym przykładem są późniejsze dzieje choćby szlaków handlowych na terenie naszej Polski. I tutaj rzeka Tollense być może była częścią ważnego szlaku handlowego, nie tylko bursztynowego, bo mogła być kluczowym punktem transportu także brązu i innych cennych towarów między Skandynawią a Europą Środkową, czy nawet dalej na południe. Sama bitwa mogła być próbą przejęcia właśnie kontroli nad handlem lub obroną właśnie tego kluczowego szlaku przed najeźdźcami, a relikty mostu, który był tutaj kiedyś wzniesiony i funkcjonował wiele setek lat, może wskazywać na kluczowy węzeł komunikacyjny. Zatem ta dawna epoka była z pewnością okresem intensywnego handlu, a kontrola nad tymi szlakami handlowymi była na tyle istotna, iż doprowadzała nie do jednej, jedynej bitwy pod Tollense, ale zapewne do wielu innych, o których jeszcze po prostu nie wiemy. Z racji tego, że starcie to pokazuje nam, że już znacznie wcześniej istniały zorganizowane siły wojskowe liczące wiele tysięcy ludzi, bo przecież ktoś musiał zebrać tych ludzi, wyposażyć ich, mieć za co ich wyposażyć oraz dowodzić tymi wojownikami. Dodatkowo w starciu tym uczestniczyła elita wojskowa. Nie byli to przypadkowi rolnicy, co też dowodzi nam z drugiej strony, iż mogli oni stanowić wyższą militarną klasę społeczną. Zatem od kiedy tak naprawdę toczono pierwsze wojny w Europie? Wydaje się być prawdopodobne, że jedna z nich mogła rozegrać się już nawet w epoce brązu. Konkludując jeszcze samą brutalną naturę starcia, skutki tutaj były tragiczne. Zmasakrowane ciała porzucono na miejscu walki, co sugeruje, że nie było tu miejsca na ceregiele i zabawę w pochówki, a zwycięzcy z kolei nie mieli ani czasu czy też chęci, by pochować poległych. Mało tego, niektórzy z walczących zostali po prostu dobici, co jeszcze bardziej podkreśla horror tego starcia. Zatem widzimy, Europa z czasów epoki brązu nie była prymitywna. Handel oraz surowce były kluczowe. Tak samo jak i dzisiaj, tak i wtedy rywalizacja mogła toczyć się o szlaki handlowe, o dostęp do brązu i bursztynu czy też cyny. Wojna wtedy, tak samo jak i dzisiaj, tak naprawdę była brutalna i dobrze zorganizowana.
A sama bitwa mogła stanowić część większego, dużego konfliktu, gdzie starły się różne ekspansywne siły. Końcowo bitwa nad rzeką Tollense zmienia naszą percepcję spojrzenia na epokę brązu, pokazując, iż był to okres nie tylko handlu, rzemiosła czy jakiegoś spokojnego życia, ale także okres wielkich wojen, sojuszy i już wtedy pierwszych walk o dominację i władzę na tym kontynencie.